Ano witam po krótkiej przerwie na kanale. Parę dni mnie nie było, bo choroba mnie dojechała, kolejna, ale już się regeneruję, także w końcu jest czas, żeby sobie pogadać, słuchajcie. Tym bardziej, że niedługo też się Piła zbliża, także trzeba regenerować energię po prostu, bo w piątek, no, będzie to ważna premiera, jakby nie patrzeć, ale dzisiaj nie o Pile, dzisiaj o UFO, słuchajcie. Premiera, która miała miejsce w piątek ubiegły, no i miałem z wami pogadać w sobotę, ale no było ciężko, także jest dzisiaj. W każdym razie oczywiście będziemy mówili bez spoilerów, bo jest o czym pogadać, to po pierwsze, a po drugie, no jest to specyficzna produkcja z kilku względów, o czym zaraz wam powiem i coś, czego tak naprawdę dawno nie było, czyli jakiegoś co najmniej sensownego na poziomie technicznym horroru, czy w ogóle jakiegoś sci-fi po prostu slash thrillera, na przykład tak jak tutaj też częściowo jest to podawane, filmu o UFO, no bo oczywiście będą się kojarzyły znaki, będą się kojarzyła, no na przykład będzie kojarzyła się Wojna Światów jeszcze i tak dalej, i tak dalej, i pewnie kilka innych takich klasycznych filmów o UFO, ale kiedy to było, prawda? Tak naprawdę jakiegoś z sensownym też budżetem filmu o kosmitach to ja dawno nie widział. Także dzisiaj, słuchajcie, bez spoilerów, produkcja w Polsce dostępna jest na Disney Plusie, także tam możecie nadrabiać, oglądać, a oryginał pochodzi z Hulu, Hulululu, ale u nas nie ma Hulu i jest Disney, także <laughs> intro i zacznijmy. Jeżeli chodzi o scenarzystę oraz reżysera tej produkcji, no to jest nim niejaki Brian Duffield, który co prawda kilka scenariuszy ładnych na swoim koncie już ma, bo zdaje się około 11 i był m.in. współscenarzystą do Głębi Strachu, która kilka lat temu była w kinach. No i również był scenarzystą Opiekunki, tej Netflixowej konkretnie. Natomiast jeżeli chodzi o reżysery, to jest dopiero jego drugi pełnometrażowy film. Także pewnie nie było łatwo, słuchajcie, <laughs> zrobić jakiegoś przełomowego dzieła, chociaż wiadomo, zdarzają się twórcy, którzy mają pierwszy film w karierze i już robią coś naprawdę wow, ale to raczej rzadkość. No i czy poszło mu, słuchajcie, dobrze, średnio czy słabo, to zaraz się dowiecie. Jeżeli chodzi o naszą fabułę, to historia w zasadzie jest bardzo prosta, ponieważ mamy młodą bohaterkę, w zasadzie to jest mój rocznik, ona ma 26 lat. No i obecnie przebywa w domu, w którym dorastała kiedyś. No i pewnej nocy jakieś ufole zapukały do drzwi, tak mówiąc metaforycznie, no po prostu się pojawiły, wbijają na chatę, no i panie, co zrobić, trzeba się jakoś przed nimi bronić. Zaryglować się nie zdążyła, więc będzie musiała wejść w bezpośrednią konfrontację z tymi kreaturami. No i generalnie też jest to wszystko przemieszane z jej traumami, z jej przeszłością, z rzeczami, które po prostu się wydarzyły kiedyś i no miały duży, silny, emocjonalny wpływ na to, jak obecnie wygląda jej życie. No częściowo, a nawet znacznie oczywiście też negatywny.
I generalnie, o czym tutaj chciałem powiedzieć odnośnie specyfiki tego filmu, to po pierwsze, jest to taka standardowa, trwająca 90 minut produkcja, ale nie ma dialogów. Po prostu tutaj nikt nic nie mówi. Okej, ze dwa, trzy słowa się pojawiają. Na pewno pada coś w stylu nie, jak bohaterka nie może odpalić samochodu. Jest jakiś kurier, który mówi chyba dziękuję, czy coś takiego. Już teraz dokładnie nie pamiętam, ale chyba tak. Parę dni temu właśnie oglądałem i nie miałem jak nagrać. No i coś tam jeszcze gdzieś w środku ktoś rzucił, ale generalnie nikt się do nikogo nie odzywa i tak naprawdę na ogół obserwujemy tylko tą naszą młodą bohaterkę, ewentualnie na drugim planie są jakieś postacie. A nawet jak wchodzimy w jakąś taką bardziej bezpośrednią konfrontację naszej bohaterki z innymi ludźmi, to się jakoś dziwnie na nią patrzą, z jakimś takim wyrzutem, zarzutem. No i rzeczywiście coś w tym jest, ponieważ ona jest generalnie nieakceptowana społecznie w miejscu, w którym przebywa, ponieważ po prostu coś złego zrobiła. No i oczywiście nie mogę wam powiedzieć co, ale to się na szczęście w filmie wyjaśnia. Mówię na szczęście, dlatego że bardzo długo budowana była akcja w ten sposób, że ja myślałem, iż oni rzucą nam tylko jakieś szczątki informacji, ale koniec końców my w sumie i tak nie będziemy wiedzieli, o co dokładnie chodzi z tą bohaterką, co ona takiego uczyniła, że tak naprawdę nikt nie chce wręcz na nią patrzeć albo jeszcze potrafią jej splunąć w twarz, słuchajcie. No jest coś na rzeczy, ale to też motywuje to, że rzeczywiście ona nawet nie ma z kim porozmawiać, więc ten film głównie stoi na trochę właśnie akcji, trochę na przeżyciach bohaterki, no i na tej walce, na tej konfrontacji, na tym takim survivalu, słuchajcie, z kosmitami. I rzeczywiście musiał niezłe tempo utrzymać, żeby widza nie wynudzić. Natomiast samo sci-fi i w ogóle samą tematykę UFO ja bardzo lubię, więc od razu gdzieś pozytywnie byłem z góry nastawiony do tego filmu, ale z dystansem jednak też, żeby się nie napalać. Mimo że widziałem pozytywne recki, na przykład na Rottenach miał całkiem dobre noty, ale to średnie nie były wcale aż tak wysokie jak po prostu ilość tam pozytywnych pomidorków. W każdym razie ten film rzeczywiście od początku narzuca nam całkiem niezłe tempo. Nawet zanim ci kosmici się pojawią i bohaterka jest po prostu wrzucona w takie codzienne czynności, że chodzi po domu, nie wiem, robi kanapkę dla przykładu, to już wtedy montaż jest bardzo dynamiczny, żeby po prostu tego widza od razu trzymać. No i dosyć szybko my wchodzimy w te UFO, nie ukrywamy tego, ani nie czekamy na to przez godzinę 20, żeby walnąć na ostatnie 10 minut, bo i takie filmy się zdarzały. Tutaj nie o to chodziło i też celowo mówię, nie ukrywamy tego, a konkretnie nie ukrywamy tego, jak kosmici wyglądają, nie ukrywamy tych wizualiów. Dlaczego? Z przyczyny bardzo prostej, otóż jest to najbardziej amerykański wygląd UFO, jaki tylko można było sobie wyobrazić. No jeszcze bardziej to ewentualnie mogłyby być po prostu zielone, ale ten film jest tak pokolorowany, żeby to pasowało też pod kolorystykę właśnie tych ufolców, one są takie szarawe i cały ten film jest taki po prostu, jeżeli chodzi o color grading, właśnie nieco szarawy, to tak mówiąc w wielkim skrócie, bo to nie chodzi o to, że on jest jakiś podchodzący pod czarno-biały, ale raczej te barwy są takie, ja bym powiedział, wycofane w cudzysłowie, nie są jakieś ostre, rzucające się super w oczy. No i to rzeczywiście współgra z tymi kosmitami. No i teraz tak.
Ewidentnie widać, że jest to zabieg celowy, że tutaj nie chciano robić nowych istot pozaziemskich wizualnie, tylko twórcy wrzucają do tego filmu no właśnie takie ufolutki, jakie każdy doskonale zna, jakie w popkulturze najbardziej się osiadły, zasiadły, niech tak będzie to nazwane, no i generalnie po prostu jakoś się będą tutaj twórcy właśnie tym bawić. I okej, z jednej strony ja to rozumiem, to jest też spoko podejście, dajemy coś, co każdy widział i każdy wiedział, ale po prostu jakoś to remiksujemy i trochę wchodzimy w zabawę konwencją. Jest to dla mnie jak najbardziej akceptowalne, natomiast z drugiej strony myślę, że nie obraziłbym się, jak w 2023 ktoś zaserwowałby mi inny wygląd ufo niż taki, co znamy ze wszelakąd, z wielu filmów i w ogóle właśnie z popkultury, z internetu, tak? Czy byłoby to coś złego? No nie. Czy urozmaiciłoby to trochę tę produkcję? No tak, na moje. Natomiast też widzę, że to nie jest tak, że nie mieli pomysłu i dlatego dali takie. Chociaż na 100% tego również stwierdzić nie mogę, ale wydaje mi się, że jest to zabieg po prostu celowy, gdzie nie to było esencją, jak one wyglądają, tylko to, co się w tym filmie dzieje konkretnie z naszą bohaterką właśnie i w tych konfrontacjach wszystkich. No i okej, akceptuję, dlatego nie będę też odejmował ocenę za to, że o, tak wyglądają. Natomiast jak chodzi już o aspekty takie czysto techniczne, czyli w tym wypadku po prostu efekty komputerowe CGI i to, jak w tej sferze się prezentują nasze pozaziemskie kreatury, no to szału nie ma, dupy nie urywa, ale wydaje mi się, że wygląda to poprawnie. No i widać, że to jest po prostu walka z czymś komputerowym. Być może coś tam było robione na planie i później reszta była doklejana w kompie. Tutaj w 100% nie wiem, jak w detalach to wyglądało. Niemniej jednak CGI zajeżdża, więc generalnie mamy babeczkę, która walczy z CGI. No tak, <laughs> ale słuchajcie, rzeczywiście film od początku bardzo fajnie trzymał w napięciu, trzymał w tej akcji, tylko mam wrażenie, że im dalej się ta produkcja próbuje rozwijać, to okej, ona próbuje różnych zagrywek takich stylistycznych, żeby nieco być może metaforycznie też podejść do niektórych spraw, do tego właśnie, co bohaterka ma w głowie, co się działo w jej przeszłości i tego, jak cała ta inwazja na to wpływa i co ci kosmici mogą zaoferować, nie tylko negatywnego, że najeżdżają i nie wiem, terroryzują ludzi, ale też pozytywnego w kontekście rozwoju tej psychiki naszej głównej bohaterki, czy uporania się z pewnymi traumami. No to jest jedno, ale jeżeli chodzi o kilka takich właśnie bezpośrednich walk, nasza bohaterka versus któryś z ufoli, mam wrażenie, że to staje się powtarzalne po prostu, bo no, przez jakiś tam czas walczy z kosmitą, później gdzieś tam biegnie na miasto, później wraca do domu, bo tak, <laughs> wiecie, jak nie można uzyskać pomocy, to gdzie wrócić do domu, tam gdzie cię przed chwilą kosmita próbował <laughs> poturbować. No tak, ten film nie jest wolny od głupotek niestety. No ale co wtedy się dzieje? Znowu jest kolejna walka, która jest skonstruowana w bardzo podobny sposób. Znowu ją gania ufol, tylko inny, bo teraz inny chce jej się dobrać do dupy. <laughs>
Nie zajrzeli do dupy, właśnie tam miałem socjalizm.
No i słuchajcie, trochę tak to wygląda.
Że poza tą wartością dodaną na zasadzie jesteśmy gdzie indziej, na przykład gdzie eksplorujemy statek kosmiczny, ewentualnie jest jeszcze taka specyficzna scena w czerwieni. Dzieje się tam coś jednocześnie intrygującego i obrzydliwego zarazem. Ale nie będę w ogóle wam zdradzał co, tylko tutaj mówię bez kontekstu, że właśnie są też inne, ciekawsze sceny oprócz takiej typowej walki, że baba z kijem <laughs> biega i słuchajcie, próbuje się obronić przed tym kosmitą. Tylko mam wrażenie, przynajmniej tak im głębiej w tym filmie byłem, tym to wrażenie rosło i potęgowało się we mnie, że jest to produkcja, która trochę udaje coś więcej, czym tak naprawdę nie jest. Trochę jest to dla mnie taki eksperyment wizualno-techniczny, no głównie wizualny, bo no właśnie z racji, że nie ma dialogów tutaj, nikt z nikim nie gada, tylko jest metaforycznie bądź coś w stylu waleczka z ufolutkiem, no to czy to jest czymś więcej, słuchajcie, jako całość? W ogóle ten film trochę mi się skojarzył, słuchajcie, z Quiet Place'em, czyli z Cichym Miejscem Johna Krasińskiego, bo w zasadzie też jest inwazja, też są jacyś kosmici, tylko w tamtym wypadku Cichego Miejsca zupełnie inni wizualnie. No i też jest cisza <laughs> praktycznie przez cały film, tylko trochę z innych względów. No niemniej jednak miałem takie skojarzenia. Dajcie znać, kto z was oglądał, czy też wam to przyszło do głowy. Jak to, co wspomniałem wcześniej, bardzo fajnie mnie to chwytało gdzieś przez pierwsze 20-30 minut. Tak trochę dalej zacząłem tracić zainteresowanie, albo raczej to takie mocniejsze napięcie, bo co prawda ten film mnie nie nudził ani przez chwilę i przyjemnie mi się go oglądało, natomiast ten fokus już troszeczkę był rozbity, ta koncentracja była znacznie mniejsza dalej. Wydaje mi się, że jednym z powodów może być właśnie też ten brak dialogów, że jak nie czytasz non-stop, czy nie słuchasz tego, co się dzieje, to po prostu nie musisz poświęcać aż takiej uwagi, bo jedynie się wpatrujesz w te wizualia, które się dzieją, patrzysz na te walki, czy na jakieś te dziwne sceny, w których bohaterka coś odkrywa, czy po prostu bardziej my odkrywamy, a ona się z tym konfrontuje, z tym, co przeżyła kiedyś, tak? No i też nie wszystko w tym filmie było dla mnie w 100% klarowne, dlaczego akurat twórca daną rzecz pokazuje w ten sposób i z czego ona wynika, jak do końca działają ci kosmici. Oni na pewno operują jakąś pozaziemską technologią, mają jakieś moce, ale też część rzeczy jest takie na zasadzie domysłu. I to jest okej, bo domysły czasem też są fajne, nie muszą nam wszystkiego przecież wytłumaczyć, tylko nie wydaje mi się, że zawsze w każdej scenie wszystko miało sens. Właśnie dlatego mówiłem, że to jest trochę takie bardziej eksperymentalne, że zrobimy taką scenę, że na przykład coś się dzieje w statku kosmicznym, jakoś to fajnie wizualnie ugryziemy, a czy to będzie tak bardzo <laughs> sensowne jakieś, słuchajcie, dla całej tej fabuły, dla świata przedstawionego, to tak nie do końca musimy się nad tym zastanawiać, po prostu zróbmy jest. I nie byłem przekonany w 100% zawsze, że to, co twórca mi teraz pokazuje, to ma ręce i nogi w tym konkretnym świecie, w tej konkretnej fabule. I to nie znaczy, że jest to trudny film, bo właśnie wręcz przeciwnie, wydaje mi się, że jest bardzo prosty, ale trochę próbuje się starać być takim mądrzejszym w cudzysłowie, takim, słuchajcie, właśnie bardziej skomplikowanym, jakimś takim super metaforycznym, a tak naprawdę tam chodzi o traumę i kosmitów. I jeżeli ktokolwiek będzie się doszukiwał jakichś metafor, czego ten film jest metaforą, to głównie będą jakieś tropy właśnie na psychikę, na jakieś problemy bohaterki, no co nie jest też żadną tajemnicą i właśnie dlatego o to chodzi, że wydaje mi się, że poza tym nic więcej tutaj nie ma, ale wizualnie bywa to ciekawe. Także po prostu ktoś wziął kamerę, dostał budżet, bo dostał i dzięki temu, że umiał się tą kamerą pobawić, słuchajcie, wygenerować jakiekolwiek napięcie, no to generalnie jest to całkiem udany film. Natomiast bardziej go traktuję właśnie jako taką ciekawostkę eksperymentalną, na zasadzie właśnie wizualnej. I też jeszcze miałem dwa skojarzenia, bo <laughs> w pewnym momencie pojawia się taka wersja ufola, że zacząłem się zastanawiać, czy oglądam Slendermana. I też chwilę później, zdaje się, zacząłem się zastanawiać, czy oglądam trochę takiego tańszego Demogorgona. <laughs> Także jeżeli ktokolwiek właśnie miał podobne skojarzenia, to myślę, że będziecie doskonale wiedzieli też, o które sceny mi chodziło. No więc, nie będę już przeciągał, nie będę przedłużał. Wydaje mi się, że to, co bezspoilerowo powiedzieć miałem, to tutaj zawarłem. Także koniecznie dajcie znać, jeżeli oglądaliście oczywiście, jak wam się podobało, co wy odczytujecie z tego filmu, czy bardziej go traktowaliście tak dosłownie, że ej, jest rozrywka, jakiś home invasion, kosmici atakują babeczkę, a ona przy okazji ma jakąś traumę, żeby nie była nudną postacią i nic ponadto, czy jednak czegoś głębszego tam się doszukiwaliście, czy właśnie bardziej ta technologia po prostu, czy poprzez tę technologię jakąś kosmiczną my mogliśmy część tych traum odczytać tak naprawdę, więc przyszło takie przyjemne z pożytecznym, ja to nazwę w ten sposób. Ale też poniekąd trochę ten film pokazuje, że być może ci kosmici to nawet są fajniejsi niż ludzie, że ludzie to źli w ogóle i nie fajni, i niedobrzy i że chujowi, nie? <laughs> A kosmici super i w ogóle. Znaczy, na początku oczywiście jak oni atakują przez znaczną część filmu bohaterkę i innych ludzi, to ciężko mówić, że oni przylecieli tutaj z pozytywnymi zamiarami, ale ja już wspomniałem o tym wcześniej, że według mnie oni nie do końca są tutaj źli. Że jest to pewnego rodzaju właśnie konwencja, że home invasion i tak dalej, ale jak się przyglądam na te sceny finałowe, a szczególnie tą ostatnią, to ja nie jestem pewny, czy tak naprawdę oni mieli jakieś złe zamiary. A może trochę tak, trochę nie, może po prostu to był jakiś taki właśnie miks gatunkowy, eksperymentalny, ale mam wrażenie, że im dalej właśnie do końca tego filmu idziemy, to zamiast te wrażenie rosnąć, że ło, ten film jest fajny, coraz bardziej się intrygująco to wszystko buduje, to jest takie coraz więcej mam zgrzytów z nim po prostu. Także jeżeli chodzi o moją ocenę na dzień dzisiejszy, mógłbym tutaj z czystym sumieniem postawić 6, bo naprawdę jest nieźle. Dobrze się bawiłem, ale właśnie trochę zgubiłem fokus im dalej. Tak więc jeżeli lubicie tego typu tematykę, to jak najbardziej mogę z czystym sumieniem polecić, jeżeli lubicie sci-fi, ufo. No jeżeli nie, to nie wiem, czy się tutaj odnajdziecie, to już musicie sami zdecydować, więc w komentarzach dajcie znać, kto oglądał, jak się bawiliście, kto nie, czy macie ochotę obejrzeć. No i przypominam, że film znajduje się na Disney Plusie, także czekam na wasze spostrzeżenia, widzimy się w kolejnych odcinkach. Ja się nie obrażę, jak będzie więcej tego typu filmów, bo naprawdę dawno nie było jakiegoś filmu o UFO, który da się obejrzeć, więc generalnie nawet spoko. A no i kto z was dotrwał do końca, to walnijcie dzisiaj hashtag UFO, <laughs> niech będzie. Bardzo fajny, miły hashtag, polecam zostawić, jakaś tam statystyka zawsze będzie. Natomiast chciałbym też zobaczyć coś innego wizualnie, coś nowego, coś świeżego, coś odkrywczego po prostu w tym podgatunku, tak? Czy w tej tematyce. Komentujcie, trzymajcie się, strzałka.